O, 3, wszystko jest git.
Nie żyję.
Co? Znowu ten
Brother.
<laughs> fantastyczny początek odcinka, naprawdę.
Nie no, rozumiem, że rodzynek można nie lubić. Ja na przykład lubię najbardziej po prostu wpierdalać same. Choć dawno tego nie robiłem.
Ja cię w ogóle nie znałem, kurwa. Za rzadko chyba mam okazję jeść śliwki w czekoladzie, żeby ci dać na to odpowiedź.
Znaczy pewnie po prostu wyjdzie na to, że lubisz czekoladę.
<laughs> Tak, no.
<laughs>
Tak, gówno w czekoladzie byś zjadł, kurwa, no. Nie jestem przeciwny spróbowaniu.
Dopóki jest czekolada, kurwa.
<laughs> Zapomniałeś i ty, i ja sobie przypomniałem, panie, pochodna amfetaminy. Jak kto by pomyślał, <laughs> że...
Jak śmiesz.
Nie mogę naciągnąć ataku na niego. Co jest?
Ej, ale to jest ciekawe zajęcie. Czy kiedyś soliłeś ślimaki?
Nie.
Ja pamiętam, to było moje activity w dzieciństwie, jak na przykład padało.
Very, very fucked up, kurwa. Kiedy byłem mały, torturowałem zwierzęta i to było takie moje główne activity, kiedy wychodziłem z domu. Kurwa, mordo, moje główne activity to było granie w piłkę na boisku, a nie solenie ślimaków, kurwa. Co jeszcze robiłeś? Wyjmowałeś ryby z wody, kurwa, i patrzyłeś?
Ej, ale ludzie łowią ryby normalnie i nie są popierdoleni, więc daj mi powiedzieć, bo to nie było bez powodu.
No dobra, ale są jakieś tam zasady. <laughs> No dobra, dawaj, nie mogę się powodu doczekać, kurwa.
Mój dziadek miał bardzo bogaty jakby ogródek warzywny, do tego miał ziemniaki, więc jak padało, skończyło padać, to było takie: ślimaki zaraz wyjdą, Przemek, jak ci się nudzi, weź sól i idź posól skurwysynów, żeby nam ziemniaków nie jadły.
O.
I ja legitnie chodziłem, ja byłem w stanie w trakcie jednego takiego popołudnia posolić 30 ślimaków.
Słuchaj, mordo. Konwencje genewskie są łamane na tych odcinkach raz za razem. Czy poprzez czynności w grze, czy poprzez opowieści.
Ale to jest... Nie będziesz mi zarzucał, to jest jakby to ty zapierdoliłeś kurczaka, więc <laughs> hold the fuck up.
Słuchaj, to był pojedynczy błąd w wyniku...
Pojedynczy, dobra, dobra.
No, gdzie były te tower, kurwa? Co miałeś wyrzutnie soli porozmieszczane dookoła?
Nie miałem zwykłą solniczkę i miałem, kurwa, ziemniaki.
<laughs> Solniczki, kurwa. Wyobrażałem sobie chociaż, że używałeś rąk, ale nie, kurwa, solniczką, taka pap, pap.
Ej, ja nie jestem pojebany. Ludzie, którzy też doraz...
A może jeszcze taki grinder, młynek i po prostu soliłeś się.
Ej.
Ja nie mówię, że to jest złe, żeby nie było, ja tutaj nie krytykuję, bo tutaj zaraz przyjdą ludzie, którzy powiedzą, że od 78 lat ich rodzina soli ślimaki na swojej ziemi, bo inaczej by zniszczyły im dobytek życia, więc obstawiam, że dla ślimaka to jest potężne cierpienie, jakby szybciej by było zgnieść skurwiela, niż go sypać solą.
Ale było żygane.
Wygodniejsze dla ciebie, bo nie wiem, uschnie i zimploduje do środka po prostu, ale...
Czy ty kiedyś, kurwa, dopełniałeś ślimakobójstwa? To ci zrobi taki burdel na bucie.
<laughs> No niewątpliwie lepiej posolić skurwysynów.
Ale w tym samym czasie, jak na przykład szedłem do sklepu i widziałem ślimaka na chodniku, miałem takie: ziomeczku, wyjebiesz się zaraz. I jakby pomagałem mu przejść na zieleninkę.
Aha, czyli tylko wypełniałeś rozkazy. <laughs> Rozumiem, to jest twoje wytłumaczenie?
Hold the fucking phone.
<laughs>
Stop. Ja byłem głową wtedy w innym miejscu, nie skupiłem się w ogóle na tym.
W Dupczlandii byłeś.
<laughs> Tak.
O, jeleń! O! Ty, jak wyłapany, kurwa!
O, przepraszam.
Skurujemy, kurwa, solą posyp i jedziemy.
<laughs> Okej, czyli...
Jaki skurwiel!
Łoś!
Lecimy z nim, gdzie moja strzelba? <laughs> Gdzie moja sól, kurwa?
No to... Where buckshot?
Bum! <laughs> Tego jeszcze odjebałem. Dobra, nie wiem, czemu tak mnie cieszy mordowanie małych zwierząt.
A będzie się do mnie przypierdalał. Czekaj, bo kurwa go i mówi takie...
Czekaj, to jak wielką masz szyję, jak że potrzebował 6 pytonów, żeby zrobić naszyjnik?
Nie, on jest po prostu nimi obłożony. To nie jest naszyjnik, to jest kurwa giga naszyjnik.
Szal! <laughs>
Szal. To jest ogromne i on tylko mówi takie <laughs> trochę ściskają. <laughs>
Ja pierdolę.
To on w ogóle jak łapie te pytony, to mówi joink. Tak, to jest
Chociaż może jak będę wyjmował mojego pytona, to taki odgłos będę dodawał.
joink.
Zainspirowałeś się. Drodzy panowie, jeżeli chcecie zaimponować partnerkom bądź partnerom, nie oceniam, no to kiedy wyjmujecie swojego pytona, powiedzcie joink! <laughs> Ale musicie to lekko zmodulować, takie joink!
Przepraszam, truciznę się je, a...
Ej, nie masz lotni, zgubiłeś lotnię, mordo.
Kurwa, co?
<laughs> Jak leci! Chyba niespodzianka.
Sobie... Tak, wyobraź sobie, jak są te na korbkę wyskakujące klauny.
Joink?
Wyobraź sobie teraz taki: kochanie, mam do ciebie prezent z okazji naszej rocznicy. Ona kręci korbką, kręci, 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 joink.
Kurwa, ale żeby coś dało radę tak wysoko wyskoczyć, to musi mieć do tego możliwości.
Mordo, to jest pewne poświęcenie. Trzeba zainstalować pneumatykę i musisz zaryzykować.
Ale co sugerujesz, że trzeba se uciąć po prostu faję i zamontować na sprężynie?
Jak urwie, to urwie.
To...
Nie musisz sobie uciąć, ale jak urwie, to urwie.
Chodź spać. <laughs> Kurwa, to co? Mam dla ciebie prezent jednorazowy. Generalnie przygotuj się już do jechania do szpitala, <laughs> ale będzie zajebiście, obiecuję. No bierzesz zwykłe rodzynki, zalewasz czekoladą, ona się solidyfikuje i staje się rodzynką w czekoladzie.
Oblanie rodzynki czekoladą.
I tak jest pakowana i sprzedawana.
No ale to nie jest...
A ty kupujesz te rodzynki, zlizujesz z nich czekoladę i na przykład potem chcesz je odsprzedać jako zwykłe rodzynki. W ogóle prowadź dokąd idziemy, bo mamy jakiś cel w tym, co teraz tutaj planujemy zrobić.
Znaczy no, w sumie nie spodziewałem się, że tak szybko wybudujemy i zasadzimy donicę, także to...
<laughs> To miał być cały odcinek.
To miała być co najmniej połowa odcinka na początku, także wyszło chujowo.
Szybko poszło. Nie wiem, co się stało z grą, ale mam nieskończoność mięsa przy sobie w tej chwili. Ale to jest do dupy, bo nie mogę go podnosić. Rzucam je po prostu na te drying racki i dalej mam 7 w ekwipunku.
Dobra, mamy wystarczająco mięsa. Mamy w chuj mięsa.
<laughs> Nie, bo buduj kolejne drying racki. Musimy mieć całe mięso. Podnoś to usmażone, bo ja nie mogę. Jestem Jezusem mięsnym.
No.
Dobra, można go teraz po prostu złoić jak małą dzidzię, małą niunię. Mała niunia, którą łoję mojej niunie.
Ty łoisz swoje dzidzie? Łoję moje nie. <laughs> Kurwa, brzmi, jakbyśmy po węgiersku mówili.
<laughs> O no, twoja stara węgierska jest w nas potężna. Pewnie jakiś by się znalazł, niszowy.
Jeżeli jest wśród was ktoś, kto ma teatralne dojścia, proszę odezwijcie się.
To ta jaskinia? <clears throat> Tak, jesteście gotowi wystawić sztukę o Dupczlandii? Bo my jesteśmy gotowi, już ją napisaliśmy w sumie.
Trzeba dwóch aktorów tylko.
<laughs> Ale to czekaj, to będzie sztuka, która będzie pokazywała Dupczlandię, czy na scenie będzie dwóch typów, którzy jakby są nami i mówią o tej Dupczlandii?
Tak, to drugie.
<laughs> Aha, czyli moglibyśmy też zamiast nagrywać odcinki do internetu, to po prostu pójść na scenę i tam opowiadać o Dupczlandii.
Nie, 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 nie. My nie moglibyśmy być aktorami, to jakby...
<laughs> A tu jakieś potwory tu słyszę, totalnie. Ale nie widzę ich.
Sorry, nie zapiąłem rozporka.
Wow, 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 Przemysław. Nie mogę się doczekać, aż przeczytam to w skrypcie naszej nowej sztuki. Przy komputerze.
To chuj, ale to był bardzo śmieszny mail w stylu
Zajebiście, dzięki. Chciałbym przeczytać go osobiście.
nie dla psa.
Wow! Hał, hał, skurwysynu. Teraz ci ugryzę w dupę, nie będziesz taki cwany. Czemu akurat wchodzę w tę rolę w tej chwili? Nieważne. Gdzie...
Kurwa, no widzę wszystkie lokacje wszystkich dokumentów w grze, ale tego jednego nie ma.
<laughs> Powiem ci...
Nie jestem ten, on istnieje.
Musisz chyba przemyśleć dawkę tej metamfetaminy, którą przyjmujesz. Skuruję delikwenta.
No ewidentnie musi być większa. Czy ja mogę?
<clears throat> Miles Goldstein.
No.
Wiesz, że właśnie odkryłem, że całą tą placówką rządzą Żydzi?
O nie, tylko nie to.
<laughs> Jak możesz mówić takie rzeczy, Przemysław?
Czekaj, kurwa, bo szukam tego maila.
Nie lubisz osób o wyznaniu żydowskim. Nie chcesz zakończyć rasizmu, tylko wolisz maczetę upgrade'ować. Dziwne są twoje priorytety.
A kurwa wyciągnął.
<laughs> Ile hajsu dookoła?
Myślę, że jest ma... O, gitara!
Kurwa, gitara do mordy wepchana.
To co tygryski lubią najbardziej.
Gryfem. Nie wiem jak... Ja pierdolę.
To dobrze, że jest nasza.
Virginia odziedziczyła... Jaka to jest 578 miliardów?
Ile kurwa? 3, 6... Tak.
Jo dupie, Virginia! Mam dla ciebie pidżamę.
Mordo, mamy dresa! My kumple przecież!
<laughs> Dres, pidżama, sukienka, wybieraj, co ci się podoba. Potrzebujesz czegoś konkretnego? Lecimy. Podpisz tylko tutaj. Nie wiem, czy jest zdolna do tego.
A, ciekawe kto to był.
Twoja stara węgierska.
Naprawdę?
<laughs> Co się stało? <gasps> O nie, znowu! O, moja krew! O, gdzie ona jest?
Dude. Ej, no ja mam nadzieję, że jeszcze parę płodów będzie, skoro mamy teraz piłę.
A, czekaj.
Są!
Czekaj, czekaj, stop, stop. Ja nie wiem, gdzie ona jest, odłożyłem ją, muszę ją wziąć do ręki. Krojenie płodów to jest coś, w czym muszę wziąć udział.
Dobra. Czyń honory.
What the fuck, man?
Ten, co szpagat zrobił jebaniutki.
Ale rozjebane, no, momentalnie. Przepraszam?
<laughs> Zerknij, nie wiem, ale tak wejdź w ekwipunek i zerknij, ile masz butelek wódki.
No. Butelek wódki? Czy tam jest coś pięknego do... 6.
To czemu ja mam 400?
<laughs> No, <clears throat> wdałeś się w swojego starego, co ja mogę powiedzieć?
Właśnie miałem mówić, że mordo, mamy obaj, znaczy ty prawdopodobnie, ja potwierdzone, ale ADHD, jakby my jesteśmy dziwkami na dopaminę.
Tak, to prawda. Albo suczką na mandaty, jakby. <laughs> Tak, tylko teraz, że musisz kurwa wziąć tę lotnię i wejść z nią do wody i ją przytaszcz na brzeg teraz.
No kurwa, dobra. Głupio ci, głupio ci, Polaku.
Kurwa, udało ci się? Od kiedy tam są... A spróbuj w drugą stronę jeziora. <laughs> Co za challenge. Nie, na drugą stronę jeziora całego. <clears throat>
Ale...
Do it. Komicznie się ogląda, jak sprawnie się kręcisz z tym gównem na plecach, tak momentalnie. Scuffed Batman. <laughs> Co jest? Jak do tego doszło, kurwa? Ja...
Głupio ci, kurwa. Głupio ci.
Tutaj się pożegnamy. Dzięki za oglądanie. Mamy nadzieję, że się podobało i do zobaczenia następnym razem. Okej.